Witajcie kochani. Suszenie ziół, właściwy sposób suszenia ziół jest źródłem sukcesu, jeżeli chodzi o utrzymanie właściwości ziół. I chcę Wam pokazać, jak ja postępuję ze swoimi ziołami, jak ja je suszę. Zioła, obojętnie czy to jest pokrzywa, czy tu mamy bylicę piołun, kwiaty bzu czarnego, przytulię czepną, zaraz pokażę, przetacznik orzankowy, czy rumianek, czy inne. Jest zbierany właśnie do takich wiklinowych koszy. I wiecie, że ja przykładam wagę do tego, żeby to było ładne, żeby mi się podobało, bo to jest też pewnego rodzaju energia. Więc zbieramy zioła. Tutaj konkretnie mamy wspaniałą pokrzywę, młodą pokrzywę, czubki młodych pokrzyw i w pierwszej kolejności z kosza. To jest też ważne, żeby zbierać zioła w miejscach, gdzie nie ma środków chemicznych, nie jest to miejsce w pobliżu jakichś dróg, gdzie jeździ dużo samochodów. Potem trafiają na takie tace wyłożone ręcznikiem papierowym, po to, że jeżeli są tutaj jakieś robaczki, żeby one mogły uciec. W pokrzywie jest stosunkowo mało żyjątek, natomiast jak mamy kwiaty na przykład czarnego bzu, to w tych kwiatach potrafią siedzieć i takie małe robaczki i skorki, więc chwilę na powietrzu ta pokrzywa leży, 10-15 minut, nie w słońcu, i potem jest przekładana. Zaraz pokażę, gdzie jest przekładana. Tu mi to nie wejdzie, muszę... Na fotel może poproszę męża, żeby przestawił. Dobrze. Kolejny etap to jest suszenie i robię to też w kilku etapach. Mam takie skrzyneczki. To są skrzyneczki takie transportowe do owoców, do warzyw. Chodzi o to, żeby ze wszystkich stron skrzynki były przewiewne i wykładam te skrzynki tiulem. To jest bardzo ważne. Może być to firanka. Ja akurat stosuję tiul, dlatego że dzięki temu zabezpieczeniu owady, muchy głównie, których przecież jest sporo, nie mają dostępu do ziół, a potem do suszu. Bo kto by chciał korzystać z ziół, które obsiadywane były przez muchy domowe, prawda? No raczej nikt. Więc od spodu tiul zabezpiecza zioła i od góry również. I mam albo na każdą taką skrzyneczkę dwa mniejsze kawałki tiulu, albo jeden kawałek większy. To akurat robię w rękawiczkach, bo wiadomo, pokrzywa jak jest dobrze wysuszona, to nawet jeszcze później potrafi troszeczkę poparzyć. Delikatnie, nie tak jak świeża, ale jak najbardziej. Teraz tutaj wszystko to zobaczcie tak zakładam tiul i tutaj nic nie wejdzie, żaden owad. W pierwszym etapie suszenia, kiedy chcę, żeby było tu bardzo przewiewnie, to zdejmuję półki z tych regałów i to są regały, które wspaniale się sprawdzają. Wcześniej się sprawdziły do rozsad, a teraz właśnie do suszenia ziół. I wyjmuję tyle półek, ile mi jest potrzeba. O. Dlatego wyjmuję półki i układam na stelażu, takim gołym można by powiedzieć, pojemniki z ziołami, bo wtedy bardzo fajnie się to suszy. O wiele szybciej, aniżeli położyłabym to na takiej podstawie. Jaka teraz tutaj panuje temperatura? Jest godzina pół do dwunastej, jest 35 stopni. Będzie maksymalnie 40 stopni, czyli słuchajcie, idealnie. Światło, słońce jest rozproszone. Dodatkowo rośliny są zabezpieczone tym tiulem i potem każdego dnia robię to samo i pokażę to może na przykładzie kwiatów czarnego bzu, które zostały tutaj włożone wczoraj. Tu akurat, jeżeli chodzi o kwiaty czarnego bzu, to jest ważny ten pyłek. Dlatego też na tiul kładę jeszcze ręcznik papierowy, z którego potem strzepnę ten pyłek. I poruszam zawsze każdą warstwą, żeby to się mi dobrze suszyło, żeby nie było tak, że od tej strony wierzchniej wysycha mocno zioło, a tutaj jest wilgotne, więc zawsze to tak wzruszam. Jak zioła wysychają, to robi się coraz więcej wolnych przestrzeni. Tutaj wczoraj, kiedy włożyłam kwiaty czarnego bzu, było ich pełno. Takie sterczące kwiatostany, baldachy, ale one już straciły część wody i zmniejszyły swoją objętość. Dlatego dzisiaj po południu, ponieważ mam 3, 4 skrzynki czarnego bzu, kwiatów czarnego bzu, Zredukuję ilość skrzynek, czyli tak wstępnie podsuszone kwiaty przełożę do mniejszej ilości skrzynek i skoro one już są podsuszone, to mogę je położyć nawet już na zwykłą półkę, na której jest ta deseczka, ponieważ i tak tutaj mam zapewnioną wentylację. I to jest wspaniały system, naturalny. I teraz, kochani, skąd wziąć takie skrzynki? Skrzynki, o, bylica piołun, zobaczcie, zielono-srebrna, dokładnie taka, jaka jest na krzaku. Same młodziutkie gałązki, tylko młodziutkie. Zresztą pokazywałam bylicę piołun. No naprawdę to jest ziele przedniej, przedniej jakości, tym bardziej, że wyhodowane z nasionka i wiele takich ziół tutaj jest wyhodowanych z nasionka. Naprawdę tutaj się nie przedostanie żadna mucha. Więc skrzynki. Tu jest też pokrzywa, pokrzywa. Przytuli szukam, bo chciałam pokazać przytulię czepną. Nie, gdzie się schowała? Więc skrzynki takie można upolować w śmietniku koło warzywniczych sklepów. Tu jest przytulia. I w większości miejsc po prostu takie skrzynki się wyrzuca.
Ale nie takie.
Te nie, te akurat kupiłam, natomiast wszystkie czarne skrzynki są ze sklepu, z tyłu sklepu, jak to się mówi. Przytulia czepna. Zobaczcie, jakie bogactwo zielonych barw. Tak jak rzeczywiście to jest w naturze, jak ona rośnie. I mimo tego, że przytulia jest wysuszona, to nadal po prostu się czepia. Ale tutaj już mam ziele złożone z dwóch skrzynek, bo zawsze rozkładam cieńszą warstwą.
Ale nie we wszystkich sklepach można zdobyć te skrzynki, bo niektórzy trzymają na wymianę. Ale w niektórych sklepach dają, tak.
Tak. Tak, tak, to zależy, ale jak się szuka, to się po prostu znajdzie, prawda? I we Wrocławiu, jak mieszkaliśmy, to tam w zasadzie nie było problemów ze skrzynkami.
Tam ze śmietnika wyciągaliśmy.
Tutaj. No właśnie, no właśnie.
Już były wyrzucone.
Regały, kochani, oczywiście możecie kupić w sklepie superbutelki.pl. I można powiedzieć, że to są regały wielofunkcyjne, dlatego że najpierw służyły tutaj jako regały do rozsad. Teraz, kiedy jest to lato, kiedy jest tyle ziół, taka piękna pogoda, no, wspaniale sprawdzają się do suszenia ziół, do suszenia pomidorów, może później. A Potem do przechowywania przetworów, bo już teraz nie pamiętam, ale tu 180 kg bodajże to udźwignie. Jeżeli ktoś tego, kochani, wszystkiego nie ma, to na przykład ma foliak, to ten foliak też utrzymuje temperaturę, chroni przed słońcem i jak najbardziej w foliaku, w takich zabezpieczonych tiulem czy firanką skrzynkach można suszyć zioła. I zachęcam Was do tego, żebyście to w ten sposób robili i żebyście zbierali swoje zioła, suszyli je gdzie się da. Nieraz na przykład na strychu jest bardzo sucho, bo musi być sucho i musi być ciepło i musi być to miejsce przewiewne. Więc to jest nic trudnego. Zachęcam Was do tego, żebyście poznawali ten sposób, czy w ogóle sposoby suszenia ziół, zbierali je, a potem, kiedy przyjdzie taka konieczność, to je używali. I ja jestem zachwycona właśnie tym nowym, nie wiem, hobby czy pasją, jaką jest właśnie zbieranie ziół.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in This way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.